Witam wszystkich. Kolejny random, czyli tak zwana bitwa losowa. Rzuciło nas na dziesiątki. Mapa znana wszystkim chyba i także lubiana. Bynajmniej ja ją lubię. Z tymi, co grałem, też tutaj się odnajdywali na tej mapie, więc stara mapa z początków gry. Wiadomo, że nieco przerobiona, a kiedyś zupełnie trochę inaczej wyglądała. No i jedziemy w lewo tutaj zaraz na to górkę do krzaczora. Będziemy kampić. Zobaczymy, co to wyniknie z tego. No i proszę bardzo, już dziesiątko kampi. I tak stanął, że tylko on tutaj. No zobaczcie, nie pozwoli. O. Nie wiem, co to za ludzie są. No ale tu bez komentarzy zostawię to, bez komentarza. Wiecie, jak to jest. O, proszę bardzo. Sam i koniec. I nie ma luzu. No, w końcu się zdecydował. Będzie święty spokój. O, tam coś maszeruje. Nie pojedziesz. No i gościa nie ma. Dobra, wycofuję się, przeładuję.
Gość eksplodował, ale 249 chyba z tej eksplozji było. Wolałbym, żeby walnął jak był na full albo chociaż taki 70%. Rzadko się to teraz zdarza. Kiedyś po prawej stronie w tych budynkach można było rozwalać te dachy. No ale w tej chwili takie dachy zrobili, że są pancerne. A jak zapowiadali tego Havoka, to miało być tak pięknie i ładnie. Jaka to destrukcja miała być. No a jest destrukcja taka, jaką widać. Też ostro kampią. I jak widzicie, arty nie ma, ale kampią. Takie strzelanie na pałę. Tam, gdzie jest przeciwnik. No to i ja pacnę sobie parę razy. Zobaczymy, może coś trafię, może nie. Coś tam jest. Spróbujemy to strzelać. No i przeładowujemy. No, przy takich... Ten czołg nie ma za dużo tej amunicji, 40 sztuk. To jest nie za wiele. A oni są tam dość nisko. Proszę bardzo, teraz można by było mu przylutować, ale dopiero teraz się przeładował. Oni tam na pewno zjechali nisko. Tam zajechał gość. No tak to. Sam nie strzelił i nikomu nie pozwolił. Ciekaw jestem, jaki on tym leopardem wynik wykręci.
Dobra, podjeżdżamy. Spróbujemy tutaj stąd coś. On tam takim wąwozem chodzi, więc go tam nie trafimy. A tu mamy jagodę. No jest ta jagoda, spróbujemy ją postrzelać.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Niestety.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Jeden wszedł.
To musiało boleć.
Dwa pociski, dwa na wiwat.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
No tam próbował się kątować. Dobra, cofniemy się tak na wszelki wypadek, żebyśmy nie byli zdziwieni. A właśnie, jest tam ten AMX-30. To jest dycha. To można by było mu przywalić. Ale niestety kończą to jagodę. No i dobra. 9 do 6. 10 do 6. Także powinniśmy to wygrać. A właśnie jest ten gość. Spróbujemy go pacnąć.
To musiał poczuć.
O, mieliśmy farta. Aha. Dobra, przeładujemy. Objedziemy ich chyba. Upewnimy się tylko, czy tutaj jeszcze coś się nie... Dobra, i objedziemy ich. Jedziemy po skraju mapy. Bo tutaj na górce to się świecimy. A oni tam stoją w krzaczorach i lutują nasz. Chyba tutaj już nic nie stoi, raczej nie powinno, ale pewny nie jestem. No mam załadowane 4 sztuki jakby co. Także jak mnie nie wysadzi, to się trochę z nim, trochę mu coś tam wsadzę.
Ciekawe, czy tutaj coś w ciemno trafiliśmy. Powiem wam, że dawno nie grałem i muszę sobie przypominać, a zresztą te mapy zostały nieco przebudowane. Po każdej aktualizacji to przeważnie ta mapa, któraś tam jedna czy druga zostaje przebudowana, bo przecież nie może być za dobrze. No, idziemy za tym krzaczorem, żeby jak najpóźniej nasz w razie czego wykrył. Nie wiem, czy on tam pojechał gdzieś nad tą wodę. A, jest tutaj, proszę bardzo.
To musiał poczuć. Oberwali w zbiornik paliwa. Weszło jak masło, przeciwnik oberwał.
Podpaliliśmy go.
To musiał poczuć.
Ta 30 go chyba dobiła. Dobra, ja dziękuję.